Problemy emocjonalne kotów mogą brać się z tego, że ich środowisko nie jest wystarczająco dobrze urozmaicone lub ich zabawa nie jest wystarczająco dobrze urozmaicona, ponieważ należy pamiętać o tym, że polowanie, czyli to, co robimy, kiedy bawimy się właśnie z naszymi kotami, ma kilka elementów i jednym z bardzo ważnych elementów jest pochwycenie ofiary i możliwość rozszarpania jej. Dlatego bardzo się ucieszyłam, kiedy Kotiowo wysłało mi swoje kopacze do przetestowania, ponieważ zobaczcie, jakie to jest długie. Często te kopacze, które są dostępne na rynku, nie mają odpowiedniej wielkości, więc sprawia to, że kot nie jest w stanie schwytać kopacza przednimi i tylnymi łapkami, czyli zrobić taki zapasowy chwyt. Dodatkowo takie kopacze zawierają kieszonkę. Kieszonkę, do której można schować przysmaki. Dzięki temu kot, bawiąc się kopaczem, będzie zyskiwał automatyczną nagrodę za podjęty przez siebie wysiłek oraz spadnie mu jego napięcie wynikające z chwilowego pobudzenia, ponieważ takie rozszarpywanie, bawienie się będzie mu troszeczkę podnosić emocje, ale właśnie doprowadzić ostatecznie ma do regulacji emocjonalnej. Do kopaczy z Kotiowo dołączony jest również taki dzwoneczek i owszem, może być super urozmaiceniem i zachętą dla naszego kota, żeby zaczął się jeszcze bardziej intensywnie bawić kopaczem. Natomiast pamiętajmy o tym, że jeżeli Twój kot cierpi na wrażliwość dźwiękową, można sobie to po prostu darować. Jeżeli masz podejrzenia, że właśnie takie intensywne dźwięki sprawiają mu jakikolwiek dyskomfort i prowadzą do jego rozdrażnienia, niepokojącego pobudzenia, wtedy takie dzwoneczki nie są dla niego wskazane. W innym przypadku śmiało. Bardzo fajnym pomysłem, żeby zachęcić zwierzaka do zabawy, jest również dodanie tutaj do tej kieszonki bądź trochę właśnie wysmarowanie, wytarzanie kopacza w walerianie. I również w paczce swojej dostałam taką próbkę waleriany od Kotiowo po to, żeby taki eksperyment przeprowadzić. Ja natomiast mam również walerianę w płatkach od Holisty i ona też mi się świetnie sprawdza. Przy dodawaniu waleriany należy jednak pamiętać o tym, że niektóre koty reagują zbyt intensywnie na jej zapach. Jeżeli ma to prowadzić później do sytuacji, w której kot nie jest w stanie zejść ze swojego napięcia emocjonalnego, lepiej mu ograniczyć bądź dawać właśnie taką walerianową zabawkę, kopacz wytarzony w walerianie, tylko i wyłącznie pod naszą kontrolą, tak żeby nie trwało to zbyt długo. Kopacze, tak jak inne zabawki, należy chować później po skończonej zabawie, po to, żeby kotom cały taki ciągły dostęp do nich się nie znudził, nie sprawił, że on wtedy straci na atrakcyjności, a wyciągać raz dziennie, co kilka dni, po to, żeby taką zabawę naszym kociakom dostarczyć.